Jestem warta swojej uwagi. Każdego dnia mam czas dla siebie. Każdego dnia skupiam się na swoim wnętrzu. Pamiętam, by zawsze stawiać siebie na pierwszym miejscu. Zawsze dbam o swoją energię i wewnętrzny spokój. Każdego dnia mam czas na odpoczynek i relaks. Jestem warta docenienia. Istnieję, by spełniać własne marzenia. Istnieję, by żyć swoim życiem. Istnieję, by żyć w obfitości. Istnieję, więc zasługuję na wszystko, o czym marzę. Każdy dzień otwiera dla mnie nowe możliwości. Jestem warta swojej uwagi. Każdego dnia mam czas dla siebie. Każdego dnia skupiam się na swoim wnętrzu. Pamiętam, by zawsze stawiać siebie na pierwszym miejscu. Zawsze dbam o swoją energię i wewnętrzny spokój. Każdego dnia mam czas na odpoczynek i relaks. Jestem warta docenienia. Istnieję, by spełniać własne marzenia. Istnieję, by żyć swoim życiem. Istnieję, by żyć w obfitości. Istnieję, więc zasługuję na wszystko, o czym marzę. Każdy dzień otwiera dla mnie nowe możliwości. Jestem warta swojej uwagi. Każdego dnia mam czas dla siebie. Każdego dnia skupiam się na swoim wnętrzu. Pamiętam, by zawsze stawiać siebie na pierwszym miejscu. Zawsze dbam o swoją energię i wewnętrzny spokój. Każdego dnia mam czas na odpoczynek i relaks. Jestem warta docenienia. Istnieję, by spełniać własne marzenia. Istnieję, by żyć swoim życiem.
Istnieję, by żyć w obfitości. Istnieję, więc zasługuję na wszystko, o czym marzę. Każdy dzień otwiera dla mnie nowe możliwości. Jestem warta swojej uwagi. Każdego dnia mam czas dla siebie. Każdego dnia skupiam się na swoim wnętrzu. Pamiętam, by zawsze stawiać siebie na pierwszym miejscu. Zawsze dbam o swoją energię i wewnętrzny spokój. Każdego dnia mam czas na odpoczynek i relaks. Jestem warta docenienia. Istnieję, by spełniać własne marzenia. Istnieję, by żyć swoim życiem. Istnieję, by żyć w obfitości. Istnieję, więc zasługuję na wszystko, o czym marzę. Każdy dzień otwiera dla mnie nowe możliwości. Jestem warta swojej uwagi. Każdego dnia mam czas dla siebie. Każdego dnia skupiam się na swoim wnętrzu. Pamiętam, by zawsze stawiać siebie na pierwszym miejscu. Zawsze dbam o swoją energię i wewnętrzny spokój. Każdego dnia mam czas na odpoczynek i relaks. Jestem warta docenienia. Istnieję, by spełniać własne marzenia. Istnieję, by żyć swoim życiem. Istnieję, by żyć w obfitości. Istnieję, więc zasługuję na wszystko, o czym marzę. Każdy dzień otwiera dla mnie nowe możliwości. Jestem warta swojej uwagi. Każdego dnia mam czas dla siebie. Każdego dnia skupiam się na swoim wnętrzu. Pamiętam, by zawsze stawiać siebie na pierwszym miejscu. Zawsze dbam o swoją energię i wewnętrzny spokój. Każdego dnia mam czas na odpoczynek i relaks.
Jestem warta docenienia. Istnieję, by spełniać własne marzenia. Istnieję, by żyć swoim życiem. Istnieję, by żyć w obfitości. Istnieję, więc zasługuję na wszystko, o czym marzę. Każdy dzień otwiera dla mnie nowe możliwości. Jestem warta swojej uwagi. Każdego dnia mam czas dla siebie. Każdego dnia skupiam się na swoim wnętrzu. Pamiętam, by zawsze stawiać siebie na pierwszym miejscu. Zawsze dbam o swoją energię i wewnętrzny spokój. Każdego dnia mam czas na odpoczynek i relaks. Jestem warta docenienia. Istnieję, by spełniać własne marzenia. Istnieję, by żyć swoim życiem. Istnieję, by żyć w obfitości. Istnieję, więc zasługuję na wszystko, o czym marzę. Każdy dzień otwiera dla mnie nowe możliwości.